Data rozpoczęcia tej wojny nie była przypadkowa. Dokładnie tego samego dnia rozpoczynała się olimpiada w Chinach. Sądzę, że chodziło o to, żeby odwrócić oczy świata, żeby nie widział tego, że coś się dzieje w Gruzji. To wszystko niestety była prawda i to się naprawdę zdarzyło. Facet, który przeżył, ten brat, który przeżył, przypłacił te wydarzenia bardzo głęboką depresją. Przez kilka miesięcy siedział zamknięty w ciemnym garażu. Jeden z jego kuzynów dostarczał mu jedzenie i tak naprawdę wyciągnął go z tego garażu prawie na siłę, żeby człowiek wrócił w ogóle do jakiegokolwiek funkcjonowania, do jakiegokolwiek życia. Niestety Rosjanie tam weszli. I szok na twarzach osiemnastolatków, którzy dopiero co trzymali w ręku broń i ich koledzy zaczęli ginąć, był niesamowity.